Siemanko, z tej strony Kozakowski. W dzisiejszym odcinku gramy w What the Hen. Tak jak dużo osób już mnie prosiło, więc proszę bardzo, oto kolejny odcineczek z tej gry. Dzisiaj, tak jak po samej nazwie filmiku sama mówi, dzisiaj będziemy robili właśnie ten najnowszą serię z What the Hen i mam nadzieję, że doczekaliście się tego właśnie momentu, jak nagrywam nową serię z What the Hen, no bo zawsze to tylko nagrywałem zwykłą Let's Play What the Hen. Proste, nie? A dzisiaj się okazuje 1 września, że Kozakowski robi nową serię i mam nadzieję, że będzie się podobało. Jeśli zostawicie pod tym odcinkiem 8 łapeczek w górę, to lecimy z tą serią na poważnie. Już jedna osoba dała mi propozycję, jak mam grać. Bardzo dziękuję. Oczywiście możemy jeszcze tym rozegrać. No to są tanie karty. <laughs> Głównie po 3. No i co, wypróbujmy. Może uda nam się z takim czymś rozegrać. No właśnie, będzie ciężko, a z tą drużyną moją pierwszą będzie mniej. Nie. Tu. Tym tu. A tym najciężej będzie. <laughs> Po prostu. No co więcej rzec, no nie jest to najlepszy deck. Po prostu będziemy go formowali, ale oczywiście z najtańszych kart. No bo tanie karty, no to nie wiem do ilu maksymalnie mogę, więc rozumiem, że tak powiedzmy do 4, żeby nie było. Nie 5, bo już 5 to trochę więcej. Będę uznała, że 4 to najwyższa moja możliwość. WTF, serio? WTF, oni mają aż takie mocy splash damage, wcześniej takiego czegoś nie mieli. Oj, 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 będzie ciężko, będzie ciężko. No już to widzę, że będzie ciężko. No nie, no. Ona zawsze się tu musi... Brawo. Nareszcie coś zrobiły. O, właśnie bardzo dobrego. Co doprowadziło do tego, że... No już widzę, że to będzie ciężkie. No bez szans trochę, nie? Dobre. Dawaj, let's go. To chociaż plus tego.
Dobra. Dobre. Let's go. Dobra, jeszcze go zniszczyć mogę. Dawaj, dawaj, let's go, let's go. Wygrałem, wy, co jest? Co jest? Takim deckiem? Ludzie, to jest po prostu dziwne. Ja takim deckiem grałem 5 minut, to znaczy nie całe 5 minut, takie 3 minuty grałem, a udało mi się nim zwyciężyć. What the hell? No to się nazywa ironia losu, no. Takim deckiem wygrać? WTF. No po prostu dla mnie to jest dziwne. To się nazywa gra do końca. Ale jeśli już... No zobacz, no bo ja mogę sobie wyspamić 4 karty Inoros, no i co on może mi zrobić? Oj, oj, oj. Dobre. Dawaj, nawalaj go. Trzeba tutaj rzucić małpi kwas. Pyk, leży. Oj, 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 długie te zamrożenie. Ole go zjechało. Ole go zjechało. Patrzcie, no wygrałem. Kolejny raz wygrałem chyba. Chyba, ta? Dałem radę? Oj, oj, oj. Jest, jest, jest. Let's go, let's go. Dawajcie, rage. Brawo, jest. Drugi już, drugi. Pog. Widzisz ten tani deck, no to ja nawet nie używam kart za 4. Używam tylko za 3. Mam nadzieję, że oczywiście zaliczasz, bo powiedziałeś tylko, że tanich kart. Nie mówiłeś mi nic, ile dokładnie. Gdybyś powiedział, używaj kart do maksymalnie 4, powiedzmy tego, no tych złotych jajeczek, czyli do tej liczby, no to bym oczywiście zrozumiał, o ile ci chodzi i jak. I by było git. Let's go. Let's go. Dobre! Jest, uderzył go. No i git. Lepiej nie. Się nadawał na wszystkie okazje. Ile ta karta kosztuje? Ja ci panie, aż taka tania, no to ja ulepszałem. Ulepszanko.exe. To znaczy nie tania, tylko że aż tyle mam do niej kart. Bo dosyć dużo mam. Jak na tą kartę. No i jest dziesiąty znaczy. No i git. No i jeszcze jeden raz możemy ulepszyć. No to ulepszymy. Jeden. Fajnie! Mi się podoba. Let's go. Powinienem wyrzucić tego Fafniego. No tą kartę, nie?
Dobre! Ale żeś jej dowalił. Ona jest bardzo podobna do tej karty, nie? Tak szczerze powiedziawszy. To znaczy nie wyglądem, ale byciem bardzo dobrą kartą, no to tak. Pyk. Dżebud. W ogóle ja dopiero zauważyłem, że mi dobrze idzie z tymi. Aha, wygrałem. Wymieniając tylko jedną kartę. Widzicie? To osoba mi pokazała. Reklamę biorę jakby co. Ale najpierw dokończę. Ta osoba mi pokazała, że nawet tanie karty są zawaliste. No to co? Będę brał dodatkowy hajs oczywiście. Na ulepszonka. No już mamy dodatkowy hajs, 4 koła. Sporo. Nie mówię, że nie. Tego Fafniego na serio. Sigurda i Fafniego bym na serio wywalił. Moim zdaniem nie są mi w tym deku potrzebni. Mogę ich na spokojnie sobie wymienić. No bo po co mi oni? Ona jest za droga, a nawet jest spoko, ale jest niestety drogo. On jest bardzo fajny. Mogę go poulepszać. Do ile oczywiście mogę. Czyli jeszcze jeden poziom. Nie, już nie mogę. Fuck. No faktycznie. Nim by się lepiej grało niż tamtymi, no bo oni tamci to są tacy średnio, średnio. A w ogóle powiedzcie, jeśli dotrwałeś do tego momentu, chociaż głównie nikt nie dociera do tego momentu. Ale jeśli dotarłeś, no to bardzo się cieszę i mam takie pytanie. Sorry, zaspałem. Jeszcze raz, muszę jeszcze raz. Najpierw chcę powiedzieć, no bo się nie skupiłem, no bo tłumaczyłem. Żebyście chcieli po prostu, żebym nagrał, nie wiem, tak w niedzielę lub w sobotę, jeśli będę mieć czas. Bo w sobotę mam mecz, więc nie wiem. Ale nie no, ten mecz nie będzie trwał chyba cały dzień, więc no spokojnie. Ale jeśli będę mieć czas w sobotę, no to czy chcecie na weekend jakoś tak, sobota, niedziela, streamek z What the Hen, jak nabijam sobie misję. Może pogadamy, będę robił, będziecie mogli mi zadawać pytanka lub też możecie dawać mi wyzwanka na przykład. Graj tanim deckiem, graj bardzo drogim deckiem.
I obojętnie dla mnie. Będę oczywiście przyjmował tę wyzwankę i jeśli mi wyjdzie, no to będzie fajno, fajno. No to co? Jeśli będziecie chcieli, no to oczywiście napiszcie w komentarzu i nie zapomnijcie zostawić łapeczek w górę. To też jest wymóg tego. No to co? 10 łapeczek w górę i streamek? Może tak ustalmy. Też oczywiście, jeśli będzie sporo chętnych na streamka w weekend, no to bardziej będzie do mnie obchodziły wasze opinie niż łapki, więc... No, ale łapeczki oczywiście też mile widziane. No dobra, lecimy dalej, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał 20 minut, no bo kto będzie oglądał 20-minutowy odcinek, jak Kozakowski sobie gra tylko tanimi kartami, robiąc od razu wyzwanie od jakiegoś widza, po co mi to, co nie? Ale było blisko. Ale po prostu było blisko. No nie, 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 nie. Do widzenia, do widzenia mi stąd. O, bajo jajo. Nie ma. Pyk, pyk. Co jest? Nie. Nie wierzę mi tu. Brawo. Atakuj. Jeszcze. Jeszcze. Dawaj. Jeszcze więcej. Jeszcze. Co jest? On zaspał? Chyba tak. Zaspał, rzucając tanią kartę. Zaspał. Po prostu poszedł spać. O, fajnie, ta karta, którą teraz używam. No dobra. To postarajmy się jeszcze o Silver Chesta i będzie na tyle w tym odcineczku. Bardzo szybko mi to idzie. Tanie karty oczywiście, maksymalnie do 3 używam. Widzicie, nawet trzema kartami, to znaczy kartami na 3, ten, na koszt 3, do 3 się da grać. No bo widzisz, jak na przykład ktoś cię podjeżdża, rzucasz, rzucasz. I tak bez końca. Ciągle nawalasz. Nie musisz sobie czekać na to. No i git. Może i to łaskotać. Mam to gdzieś, żebyś tylko przegrywał. Dobra, poczekajmy. Małpi kwas, niech się naładuje. Akurat teraz już mu no i tak pusza zrobiłem, więc on nie ma szans, ale by było miło, gdybym już go jechałem, a nawet nie udało mi się doczekać do małpiego kwasu, żeby go się załadował, ale <laughs> dobra, okej, fajny. Kolczusia nie używam, ale kolczuś też jest dobry, ale chyba za drogi. Nie wiem, czy kolczuś jest drogi, ale chyba nie powinien być drogi z powodu, że nie jest jakoś na potężnie, już nie, już dziękujemy, ale tylko chcę sprawdzić na zakończenie 5, więc bym nie mógł używać.
No dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że ci się podobało i że dotrwałeś do końca. Jeśli tak, no to nie zapomnij zostawić łapeczki i suba z dzwoneczkiem, bo to mnie motywuje do dalszego nagrywania, tak jak dzisiaj, bo jeszcze czeka mnie jeden odcinek, więc nie zapomnijcie na niego wejść potem. Pierwszy oczywiście What the Hen, no bo wy bardzo chcecie, żeby było dużo What the Hen, więc wystartujemy na początku z What the Hen, a później z Brawla, jak patrzę nowy sezon. 8 już. No to dobra. Dzięki, trzymajcie się i cześć.